Cześć! Znajdujemy się na pierwszej ogólnopolskiej konferencji naukowej MAYDAY dwa tysiące dwadzieścia pięć, która dotyczy ratownictwa medycznego w obliczu zdarzeń masowych, doświadczenia, współpraca i bezpieczeństwo. Chodźcie, idziemy na konferencję.
Ja nazywam się Piotr Szwedziński i mam przyjemność dzisiaj poprowadzić inaugurację pierwszej konferencji MAYDAY dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Konferencję naukową zaplanowano jako wydarzenie towarzyszące ćwiczeniom praktycznym. Celem przedsięwzięcia jest wymiana doświadczeń, analiza wyzwań i dobrych praktyk w zakresie postępowania w zdarzeniach masowych, a także wzmocnienie współpracy między służbami ratowniczymi, nauką i administracją publiczną. Zapytaliśmy uczestników, jakie wartości do codziennego życia wnosi wydarzenie MAYDAY.
Wymianę doświadczeń między Państwową Strażą Pożarną a Państwowym Ratownictwem Medycznym. Dodatkowo koncentracja działań, jeśli chodzi o współpracę, łączność i procedury, które następują w ramach działań ratowniczo-gaśniczych.
Nazywam się Sebastian Szczęsny, jestem magistrem pracującym tutaj na Małopolskiej Uczelni Państwowej w Oświęcimiu. E, chciałbym przekazać informację na temat tego, jak to wydarzenie wpływa e, na naszych studentów, którzy e, będą brali udział w tym zdarzeniu, będą pozorantami. E, myślę, że merytoryczną wiedzę, którą zdobędą w tym momencie, e, będzie to bardzo e, ważne doświadczenie, które, które będą mogli później przełożyć już w trakcie pracy, gdyż takie zdarzenia masowe, nawet jak się ćwiczy je wielokrotnie, to zawsze są popełniane błędy i staramy się te błędy eliminować. Jeżeli jest to możliwe i te błędy są w najmniejszej ilości popełniane, to wtedy można powiedzieć, że takie zdarzenie masowe jest po części zabezpieczone w dobry sposób i, i ogarnięte tak jak należy.
Cześć, Przemek Gancarczyk, Szpital Powiatowy w Chrzanowie. Jestem współorganizatorem ćwiczeń MAYDAY dwa tysiące dwadzieścia pięć. Słuchajcie, wydarzenia o tej skali przede wszystkim dają realną możliwość sprawdzenia się zespołom ratownictwa medycznego bez wcześniejszego przygotowania, oczywiście w skomplikowanej procedurze, jaką jest postępowanie z dużą ilością poszkodowanych. Ważne jest to, że zespoły nie są wcześniej przygotowywane do tego, jaki scenariusz na miejscu zastaną. Dzięki temu możemy w pracach naukowych wyciągać wnioski, oraz sformułować hipotezy badawcze, które na podstawie tych wniosków wyciągniętych z obserwacji zdarzenia możemy przełożyć potem na pracę kliniczną i właściwie tyle.
Andrzej Ziarko, Uniwersytet Komisji Edukacji Narodowej, Instytut Nauk o Zdrowiu, dyrektor Centrum Symulacji i Doskonalenia Zarządzania Bezpieczeństwem. Witam Was tutaj na tym jakże bardzo ważnym dla nas wydarzeniu. Jest to trzecia edycja ćwiczeń MAYDAY, MAYDAY dwadzieścia pięć. To są ćwiczenia, w których trenujemy zdarzenia masowe, czyli zdarzenia z dużą liczbą osób poszkodowanych. Co roku robimy w różnych miejscach te wydarzenia i mamy różnych pacjentów o różnym stanie zagrożenia życia. W tym roku akurat metody, motywem przewodnim będą zdarzenia drogowe. Zakładamy taką sytuację, że będziemy mieć około stu dziesięciu do stu dwudziestu poszkodowanych w różnych kategoriach triażowych, pacjentów w stanie krytycznym, pacjentów, którzy umarli na miejscu zdarzenia oraz takich pacjentów, których jeszcze będziemy w stanie uratować, ale to wszystko zależy od tego, jak fantastycznie poradzą sobie nasze służby ratunkowe.
Ile charakteryzacji dzisiaj będzie wykonanych?
E, około stu dziesięciu, myślę, że zajmie nam to około siedmiu godzin, czyli od godziny ósmej e, już zaczęliśmy charakteryzować i do godziny piętnastej musimy skończyć. I około stu dziesięciu poszkodowanych.
A które z nich są najtrudniejsze do wykonania?
Pacjenci czerwoni, czyli takie osoby, które mają złamania otwarte, na przykład kończyn dolnych, kończyn górnych, e, wgłobienia w, cza- w czaszce, e, czy na przykład e, rany otwarte.
Na miejscu zdarzenia i poszkodowani jakieś dziwnie się zachowują.
Tak wyglądało specjalnie przygotowane miejsce symulacji. Rozbite samochody i busy, które miały jak najwierniej odwzorować skalę i chaos wypadku masowego. Każdy element został zaplanowany tak, by umożliwić służbom realne działania ratownicze i sprawdzić ich gotowość w warunkach zbliżonych do rzeczywistych.
Andrzej, rozkładaj drugą matę.
Uwaga, uwaga. No chcemy do tego wejścia, bo tu jest hej, hej, drabina. Tu jest dziesięć osób lekko.
Zaprezentowane w materiale sceny to symulacje wypadków masowych, stworzone tak, by jak najwierniej oddać realne zagrożenia. Tego dnia warunki były wyjątkowo wymagające. Kilka centymetrów śniegu, niska temperatura i przenikliwe zimno dodatkowo utrudniały działania służb. To właśnie w takich okolicznościach widać, jak kluczowe są przygotowania, współpraca i szybka reakcja. Wartości, które będą sprawdzane ponownie podczas kolejnej edycji MAYDAY za rok.
I, I don't know your language. Where?